Cześć, tu Ewelsa. Jeśli chcesz się dowiedzieć, na czym malować farbami akrylowymi i jakie jest najtańsze podłoże do stworzenia obrazu, to oglądaj dalej. Dzisiaj przychodzę do Was z nową serią na kanale, a mianowicie akryle dla osób początkujących i w tej serii będę się zajmować zagadnieniami związanymi z farbami akrylowymi. Mam nadzieję, że taka seria też Wam przypadnie do gustu, bo maluję nie tylko akwarelami, ale także akrylami i jest to również temat rzeka, więc można tutaj opowiadać na wiele tematów, mam nadzieję, które będą dla Was pomocne. I dziś zajmiemy się tematem podłoża do malowania farbami akrylowymi, bo myślę, że wiele osób wiąże to z dużym kosztem, z dużym wydatkiem, a niekoniecznie tak musi być. Ale zanim przejdę do konkretów, to zapraszam Was do odwiedzenia mnie na moim Facebooku Edevelsa, na moim Instagramie Edevelsa Art, a także na mojego bloga w w w kropka evelsa kropka p l, gdzie wszystko to, co tutaj opowiadam, znajdziecie w takiej formie pisemnej, ze zdjęciami i z dodatkowymi jeszcze informacjami, którymi po prostu nie potrafię się podzielić w filmiku, bo byłby zbyt długi. Jeśli jesteście tutaj nowi, to zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, żeby nie opuścić żadnego odcinka. Wystarczy tylko kliknąć subskrybujkę. Jeśli zaczynacie przygodę z malarstwem akrylowym, to zapewne pierwsze, co przychodzi Wam na myśl jako podłoże malarskie, na którym możemy malować, to płótno, które jest naciągnięte na blejtram, czyli taką drewnianą ramę z listew. I czy rzeczywiście jest to jedyne podłoże? Nie, mamy też inne opcje, które są tańsze i na przykład wygodniejsze w przechowywaniu. I chciałabym Wam właśnie przybliżyć te wszystkie opcje, które są już gotowe do zakupienia oraz opcje, które możecie wykonać sami. Farby akrylowe możemy nakładać na różne powierzchnie i ważne, żeby były one odtłuszczone. W sklepach możemy znaleźć wiele opcji takich gotowych od razu do malowania i są to podobrazia bawełniane, lniane, syntetyczne, mieszanki syntetyku z naturalnym materiałem, a także tablice malarskie, podkłady malarskie czy bloki z papierem przygotowanym albo płótnem do malowania. To czym różnią się te wszystkie gotowce wymienione przeze mnie? Podobrazie bawełniane, jak sama nazwa wskazuje, to płótno bawełniane, które jest już zagruntowane i naciągnięte na blejtram i charakteryzuje się ona tym, że ten splot jest dość równy, więc jeśli nałożycie więcej warstw akrylu, to wtedy ta powierzchnia będzie taka gładka, ta faktura materiału bawełnianego będzie zgubiona. I dla niektórych jest to plus, a nie, dla niektórych minus, więc warto się zastanowić, jaki efekt chcecie uzyskać w własnej pracy. Podobrazie lniane, czyli płótno lniane już zagruntowane, naciągnięte na blejtram. Jest ono najczęściej wybierane przez profesjonalnych artystów, gdyż po prostu jest wytrzymalsze i lepszej jakości niż takie płótno bawełniane. Więc jeśli będziecie już malować pracę dla kogoś, którą chcecie powiesić na wiele lat, czy ją sprzedać, to warto zainteresować się już takim płótnem lnianym. I charakteryzuje się ono tym, że jeżeli mamy bardzo dobrej jakości len, to jest on w miarę równy i dość zbity, a taki dobry len po prostu jest mniej zbity, ale jeżeli jest dobrze zaklejony i zagruntowany, to nie robi nam to jakiejś wielkiej różnicy. I w przeciwieństwie do bawełny ta struktura tego płótna jest widoczna nawet pod wieloma warstwami farby akrylowej, chyba że tak mocno jest zagruntowane, że rzeczywiście jest ono bardziej gładkie, ale taką pierwszą cechą lnianego płótna jest to, że po prostu ta struktura jest bardziej widoczna i jeżeli mamy do czynienia z takim tańszym podobraziem, tańszym płótnem, to wtedy są też takie widoczne supełki na powierzchni. Podobrazie syntetyczne, czyli płótno zagruntowane, które jest wykonane z włókien syntetycznych, na przykład poliestrowych. Ja takich nie używam, więc nie chcę tutaj się wypowiadać na ich temat. Z tego co czytałam, to są one wytrzymałe i sprężyste, ale jeszcze takiego nie miałam sama w rękach, więc nie chcę tutaj czarować i wymyślać, że się akurat na płótnie syntetycznym znam. Wiem też tyle, że są one dość trudno dostępne, raczej na zamówienie. I może zanim przejdę do tych kolejnych gotowców, to jeszcze Wam podam swoje wskazówki na temat wyboru właściwego podobrazia dla Was. Tak jak już wspominałam, moją pierwszą wskazówką jest to, żeby zwrócić uwagę na gramaturę Waszego płótna. Im jest ona wyższa, tym to płótno jest bardziej zbite, jest bardziej wytrzymałe i po prostu ma lepszą jakość i niestety też wyższą cenę, więc zwróćcie na to uwagę, bo czasami między producentami cena jest ta sama, a gramatura jest znacznie wyższa, więc wtedy warto pokierować się tą jednostką, tą wartością. Na cenę naszego podobrazia ma także wpływ jakość blejtramu, gdyż te poprzeczki, te listwy mogą różnić się między sobą przekrojem, czyli na przykład te poprzeczki są grubsze, są szersze i przez to też nasze płótno jest o wiele bardziej wytrzymałe, więc im większy format, tym lepiej, żeby ta poprzeczka naprawdę była solidna. Więc pomimo tego, że na przykład podobrazia będą miały ten sam wymiar, na przykład pięćdziesiąt na siedemdziesiąt, a różnią się znacznie ceną, to może to być właśnie powód tego, że któryś z nich ma lepszy blejtram. Podczas wyboru Waszego podobrazia warto też zwrócić uwagę na sposób zagruntowania, Przyjrzyjcie się, czy ta struktura, która jest na płótnie, Wam odpowiada, czy nie ma tam na przykład widocznych ruchów pędzla, czy jest na przykład przeszlifowana. Warto zwrócić na to uwagę ze względu na to, co chcecie malować na tym Waszym podobraziu, czy zależy Wam na takiej gładkiej strukturze, czy na bardziej chropowatej, albo na przykład, czy rzeczywiście jest ono dobrze zagruntowane, czy są tam te trzy warstwy gruntu, czy jest na przykład tylko jedna bardzo rzadka. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę podczas zakupu Waszego podobrazia, jest sposób przymocowania płótna do blejtramu. Zazwyczaj jest to zrobione z pomocą zszywek i fajnie by było, gdyby te zszywki były z tyłu Waszego blejtramu, a nie po bokach, gdyż jeżeli są po bokach, to wtedy będą one widoczne, gdy zawiesicie taki obraz bez oprawy. I też to no, nieestetycznie wygląda, jeżeli to zamalujecie, a jeżeli właśnie te pineski są z tyłu przymocowane, to boki możecie sobie spokojnie zamalować i powiesić taki obraz nawet bez ramy. Niektórzy producenci używają też do lepszego przymocowania płótna e, pineski i one są jeszcze bardziej widoczne niż zszywki, więc też zwróćcie na to uwagę. I warto też popatrzeć na rogi, jak tam jest zamocowane to płótno, czy jest odpowiednia ilość zszywek, czy nic tam nie odstaje, bo na przykład podczas malowania i wilgoci tam to płótno może się rozchodzić i będziecie musieli sami to naprawiać, poprawiać i dodawać kolejne zszywki czy pineski. I jeszcze jedna ostatnia wskazówka co do podobrazi. Jeśli malujecie na dużym formacie, takim jak tutaj za mną widać, to warto wybrać płótno, które posiada poprzeczkę, gdyż ono nam jeszcze bardziej wzmacnia i sprawia, że to płótno będzie bardziej solidne. Jeżeli mamy duże płótno bez poprzeczki, to niestety może ono zacząć się wykrzywiać, więc będziecie musieli pracować z klinami, czy nawet sami sobie wstawić taką poprzeczkę. Więc myślę, że nic bardziej prostego, żeby podczas zakupu dużego płótna zwrócić uwagę na to, żeby miało ono poprzeczkę. To może wrócę już do kolejnych gotowców dostępnych w sklepach. I jest to tablica malarska, czyli płyta M D F, która jest zagruntowana, albo płyta M D F, na którą jest przyklejone płótno, które jest zagruntowane i jest to zazwyczaj ciut tańsza opcja niż płótno. I tutaj też należy zwrócić uwagę na to, czy to płótno, bo jeżeli mamy tylko grunt, to nic tutaj złego nas nie czeka, ale jeżeli mamy do czynienia z przyklejonym płótnem na płytę M D F, to czasami ono na bokach nam odchodzi, na przykład pod wpływem wilgoci, więc warto jest sprawdzić, czy taka płyta od danego producenta właśnie nie ma tego mankamentu. I te płyty między sobą różnią się grubością tej płyty M D F. Im grubsza, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że ono nam się wygnie. Kolejnym gotowcem do zakupienia w sklepach, na którym możemy malować, to podkład malarski i jest to po prostu gruby karton, gruba tektura, która jest zagruntowana, bądź na którą jest przymocowane płótno malarskie, które jest już zagruntowane.
I zazwyczaj taka tektura jest lżejsza niż ta płyta M D F, ale co za tym idzie, jest też bardziej podatna na przykład na wilgoć czy na wygięcia. I ostatnia opcja, czyli bloki. I mamy tutaj do czynienia z blokami z papierem, który jest zagruntowany albo o odpowiednim składzie, który nadaje się do malowania farbami akrylowymi. W tych blokach możemy znaleźć również płótno, które jest zagruntowane i odpowiednio przymocowane na papierze i po prostu przytwierdzone w formie bloku. Te bloki różnią się też tym, że te papiery czy płótna mają różne gramatury, a także mają różny sposób klejenia. Niektóre są klejone tylko po jednym boku, niektóre po trzech bokach, a niektóre po czterech bokach i dzięki temu, że właśnie mają te klejenia po wszystkich bokach, to wtedy ono nie potrzebuje przytwierdzania na przykład do płyty M D F podczas malowania. I tak jak w przypadku poprzednich opcji, tutaj również mamy do czynienia z różnymi fakturami tej powierzchni, na której możemy malować. Pamiętajmy o tym jednak, że takie podłoże do malowania farbami akrylowymi możemy przygotować sami w domu, co znacznie ograniczy wydatki na gotowce. Co musimy zrobić, żeby przygotować takie podłoże, to być pewnym, że jest ono odtłuszczone i do tego może nam posłużyć grunt. O rodzajach gruntu, jak konkretnie zagruntować podłoże, będzie inny odcinek, więc koniecznie subskrybujcie, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, a Was to interesuje. I co tak naprawdę możemy zagruntować? Na pewno płótno i może to być płótno surowe, które zakupujemy w sklepie plastycznym czy w sklepie z materiałami, ale nie musi to być dedykowane płótno, jeżeli to jest po prostu podłoże, na którym będziemy ćwiczyć, które nie będzie na sprzedaż. Może to być na przykład stara zasłona, stare prześcieradło. Ważne po prostu, żeby taki materiał nie posiadał jakichś wielkich dziur. I tak je zakleimy i zagruntujemy, więc będą się nadawać do ćwiczeń. Kolejną powierzchnią, która jest bardzo praktyczna i bardzo szybka do przygotowania, to płyty M D F. Możemy użyć jakichś starych, które posiadacie w domu, albo po prostu zakupić je w sklepach budowlanych i możemy je tam zakupić już w postaci formatek, które są już docięte na wymiar, albo kupić dużą płytę M D F i sobie zlecić wycięcie na konkretne formaty tych płyt. Naprawdę wychodzi to bardzo tanio i takie płyty mamy o różnych grubościach. Bardzo dobre są takie powyżej trzech milimetrów, a naprawdę super wystarczające i naprawdę grube, które, z którymi Wam się nic nie stanie, są takie o grubości sześciu milimetrów. Możemy także zagruntować płytę pilśniową, ale to jest troszkę trudniejsze do zrobienia i zdarza się tak, że ona też się wygina, aczkolwiek jeśli posiadacie jakieś stare meble i z tyłu posiadają one właśnie taką płytę, to dlaczego jej nie wykorzystać i na niej nie pomalować? Kolejną powierzchnią, która bardzo ładnie się prezentuje, to sklejka. Również możecie ją zakupić w sklepie budowlanym i ją tam dociąć, albo dociąć ją samemu w domu, jeśli posiadacie warsztat czy kogoś, kto tym się chętnie zajmie, ale taką sklejkę musimy nie tylko zagruntować, ale wcześniej też zeszlifować i dopiero wtedy zagruntować. Kolejną powierzchnią jest na przykład papier akwarelowy, który będzie o gramaturze powyżej trzystu gram na metr kwadratowy i jego też spokojnie możemy potraktować gruntem akrylowym i naprawdę taki papier również się sprawdza jako podkład do malowania farbami akrylowymi. Jeśli jesteśmy już przy papierze, to także jeśli posiadacie szkicowniki z w miarę dobrą gramaturą, czyli no taką powyżej stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu gram, to tu również możecie użyć gruntu, najlepiej takiego bezpośrednio z tubki, z kubka, takiego gęstego i możecie zagruntować sobie te kartki i wtedy ten szkicownik zamienia Wam się w podłoże do malowania akrylami, na przykład w plenerze czy w domu, jeżeli nie chcecie rozkładać e, wielkich podłoży do malowania. Możemy także zagruntować różne przedmioty drewniane typu szkatułki, e, piórniki drewniane. No naprawdę to, co jest takiego surownego drewna, łatwo jest przeciągnąć gruntem i możemy wtedy po tym malować. No jest to wykorzystywane na przykład w przypadku techniki decoupage. I ostatnia opcja z mojej listy, ale na pewno też są inne powierzchnie, które możemy zagruntować, więc napiszcie w komentarzu, co Wy próbowaliście zagruntować i pokryć farbami akrylowymi. U mnie to tektura introligatorska, ma ona również różne grubości i za chwilę więcej o niej opowiem. To może w końcu odpowiem na pytanie z początku odcinka, czyli jakie podłoże najbardziej polecam osobom początkującym w malarstwie akrylowym i jakie jest najtańsze. Moim zdaniem jest to tektura introligatorska i ja ją z całego serca naprawdę Wam polecam. Właśnie na takim podłożu sama się uczyłam. Jest ona naprawdę tania, dostępna w każdym sklepie plastycznym. Jeżeli do gruntowania użyjecie emulsji do ścian, tej najzwyklejszej, to naprawdę ten koszt jest minimalny za tak wielką powierzchnię. I oczywiście taką tekturę możecie sobie dociąć na mniejsze formaty, czy to A cztery, A trzy, czy jeśli lubicie, to jeszcze mniejsze. Jedyne, co tutaj Was kosztuje, to czas. Po prostu musicie więcej uwagi poświęcić do przygotowania takiego podłoża, ale zamiast dwudziestu pięciu złotych czy trzydziestu złotych wydajecie tylko trzy albo pięć złotych, więc myślę, że jest to naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. Jakie są plusy wykorzystania takiej tektury na swojej początkowej drodze? To to, że jest na przykład taką tekturę o wiele łatwiej przechować. Jest ona znacznie cieńsza niż płótno, więc można po prostu to schować do teczki, czy nawet do szuflady albo szafy. I jeśli namalujecie takich trzydzieści obrazów, to naprawdę będzie to łatwe do przechowania w przeciwieństwie do płótna.
I ja na przykład zawsze miałam takie odczucie na początku swojej drogi, gdy nie do końca wiedziałam, czy mój obraz wyjdzie, czy nie, to żeby obniżyć sobie ten stres, to wolałam malować na tekturze, która jest tania. Po prostu gdy zniszczę coś za trzy złote, będzie mi o wiele lżej, niż jak wezmę duże płótno, nad którym no, będę naprawdę długo siedzieć, zanim zacznę malować, bo zawsze się obawiałam, że y, na przykład zniszczę to płótno, a przecież tak dużo kosztowało i będzie go szkoda. Jeśli z jakiegoś powodu nie macie czasu na gruntowanie i nie chcecie poświęcić się temu procesowi, który moim zdaniem sprzyja waszej przyszłej pracy, bo już wtedy podczas tego gruntowania możecie zastanowić się nad kompozycją, nad tym, jak chcecie, żeby wyglądała wasza praca, jakie kolory wybrać i tak dalej. No ale jeżeli no, nie macie czasu na gruntowanie i to też rozumiem, no to wtedy wybrałabym się po prostu do sklepu po gotowe tablice malarskie czy podkłady malarskie właśnie z płyty M D F czy z kartonu. A podobrazia zostawiłabym sobie już, gdy będę pewna tego, jak maluję, albo gdy chcę stworzyć obraz dla kogoś i mu go podarować czy sprzedać. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj informacje, których szukaliście, a jeśli nie i macie jakieś dalsze pytania, to napiszcie je koniecznie w komentarzu. Napiszcie mi także, jakie podłoża już używaliście, które są waszymi ulubionymi, albo jakie podłoże nietypowe gruntowaliście i jak Wam poszło. Zostawcie łapkę w górę, jeśli ta seria o farbach akrylowych Wam się spodobała. Jeszcze raz zapraszam Was do subskrybowania kanału, żeby nie opuścić żadnego nowego odcinka, a także do oglądania innych filmików na moim kanale związanych z malowaniem. I dzisiaj się już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!